Przez pana przewodniczącego Pawła Kukiza stwierdzenie, że Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej musi być konstytucją obywatelską.
Zgodnie, tak. Zgodnie wypowiedział.
Dość krytyczna ocena, jeżeli chodzi o obowiązujące rozwiązania konstytucyjne ze strony przedstawicieli ruchu Kukiz piętnaście, Prezydium Klubu Parlamentarnego, wskazujące na dysfunkcjonalności konstytucji, wskazujące na jej niedostatki.
Paweł Mucha powiedział, że uczestnicy spotkania zgodzili się, że referendum powinno się odbyć jedenastego listopada przyszłego roku. Przedstawiciele ruchu Kukiz piętnaście zaproponowali, aby trwało ono dwa dni. Pierwsze merytoryczne posiedzenie ma za sobą Komisja Weryfikacyjna do spraw warszawskich reprywatyzacji. Ustalono, że w pierwszej kolejności rozpatrywane będą sprawy dziewięciu stołecznych nieruchomości. Będzie osiem postępowań rozpoznawczych i jedno sprawdzające. Rozpoznawcze dotyczą ulicy Twardej osiem i dziesięć, Siennej dwadzieścia osiem, Zielnej siedem, Złotej siedemnaście i dziewiętnaście, Chmielnej pięćdziesiąt i Noakowskiego szesnaście, sprawdzające zaś na Bielaka dwadzieścia dziewięć. Adresy wybrano na podstawie kilku kryteriów, wyliczył przewodniczący komisji i wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki.
Kryteria wiedzy, którą mamy na temat nieruchomości, ewentualne kryteria czasu, czy też zagrożenia przed zbyciem oraz chyba najważniejsze, to znaczy uprawdopodobnienia popełnienia błędów przy danej decyzji.
Mój dom ponad wszystko.
I praktycznie wszystkie te kryteria zostały wzięte pod uwagę przy ustalaniu tych decyzji.
Ważniejszy jest niż
Pierwotnie zakładano, że posiedzenie potrwa około dwóch godzin. Ostatecznie członkowie komisji oraz Rada Społeczna dyskutowali ponad trzy godziny. Było to jednak wartościowe spotkanie, ocenił Patryk Jaki.
mój dom.
To wynika z tego, że w mojej ocenie wszyscy członkowie komisji podeszli bardzo poważnie do swojej pracy, zadawali bardzo wiele pytań i w mojej ocenie dzięki temu te decyzje są pełniejsze.
Ważniejszy jest niż wszystko.
Ale co ciekawe, decyzje praktycznie we wszystkich tych sprawach zostały podjęte jednogłośnie.
Mój dom ważniejszy jest niż tron.
Dlatego na razie widać dobry duch współpracy w wyjaśnianiu tych skandalicznych reprywatyzacji, które miały miejsce w Warszawie i mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Mój dom.
Pierwsze trzy rozprawy komisji zaplanowano w dniach dwudziestego ósmego trzydziestego czerwca. Państwa Grupy Wyszehradzkiej jednomyślne w sprawie uchodźców. W trakcie narady szefów spraw wewnętrznych Grupy V cztery w Warszawie omówiono problem relokacji migrantów. Ministrowie spraw wewnętrznych Polski, Czech, Słowacji i Węgier oświadczyli, że unijna polityka dotycząca uchodźców jest błędna.
Szefowie resortów spraw wewnętrznych grupy V cztery nie mają wątpliwości. To, co w kwestii uchodźców i relokacji ustaliła dwa lata temu Unia, jest nieskuteczne.
Widać po tym, jak jest wypełniana decyzja z końca dwa tysiące piętnastego roku o relokacji, czyli o rozdziale stu sześćdziesięciu tysięcy uchodźców do innych państw Unii Europejskiej, do innych niż te, do których ci ludzie chcieli przybyć.
Mówi szef M S W I A Mariusz Błaszczak. Minister, podobnie jak jego odpowiednicy z Czech, Węgier i Słowacji, Nie obawia się też procedury prawnej, którą pojutrze wobec państw grupy zamierza uruchomić Komisja Europejska.
Jezu. Ochrona, tak?
Zdaniem szefa słowackiego resortu spraw wewnętrznych Roberta Kaliniaka takie działania pokażą, że wspólnota to skostniała instytucja.
Tak?
Európska komisia takýmto spôsobom strelí do kolena.
Komisja Europejska takim działaniem strzela sobie sama gola.
Nie, to, to jest tylko tutaj przy, przy windzie kierowniczy.
Chce nas ukarać za głos w sprawie uchodźców, który potwierdza prawdę. Według ustaleń sprzed dwóch lat do Polski w ramach relokacji powinno trafić około sześciu tysięcy uchodźców.
Hasło. To było jakieś hasło, już nie pamiętam, <laughs> na Żeligowskiej.
Agnieszka Drążkiewicz, Polskie Radio.
Jakieś tajemnicze słowo.
Węgry i Słowacja, podobnie jak nasz kraj, w ramach relokacji nie przyjęły żadnego uchodźcy.
Było, było.
W Czechach schronienie znalazło dwanaście osób.
O, Eden, Eden! <laughs> Było, było.
Niemcy od dzisiaj przywracają kontrolę na granicach, także z Polską.
Dobra, okej. Kierownicy mieszają, tu zawsze nacisną gdzieś, albo nie zamkną w czasie drzwi.
To zaostrzone środki bezpieczeństwa przed szczytem krajów G dwadzieścia, który odbędzie się w Hamburgu siódmego i ósmego lipca.
Dobra, okej. No dobra. Eden, poczekaj.
Rzeczniczka prasowa federalnego M S W powiedziała Polskiemu Radiu, że kontrole będą obowiązywać do jedenastego lipca.
Poczekaj. Poczekaj, było, było tu hasło, było, było. Eden.
Minister spraw wewnętrznych Thomas de Maizière odrzuca sugestie, że zaostrzone środki bezpieczeństwa negatywnie wpłyną na ruch graniczny.
Eden. A! Poczekaj, nie, nie, nie.
Bezpieczeństwo szczytu G dwadzieścia jest na pierwszym miejscu, powiedział agencji D P A.
Nie, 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 koniec. Nie, nie.
W szczycie G dwadzieścia w Hamburgu udział wezmą między innymi prezydenci Rosji i Stanów Zjednoczonych Władimir Putin oraz Donald Trump. Organizatorzy obawiają się masowych protestów.
O Boże, ciągle jakieś...
W tym czasie do Hamburga ma zjechać ponad sto tysięcy antyglobalistów, anarchistów i członków grup lewicowych.
Aj! Zaraz, było, było, zaraz mi powiem.
Waldemar Maszewski, Polskie Radio, Berlin.
Czas na prognozę pogody. Do końca dnia na ogół pochmurno i deszczowo. Możliwe też burze, lokalnie z gradem. Bez opadów i burz tylko na krańcach południowo-wschodnich. Temperatura dzisiaj od siedemnastu stopni na północy do dwudziestu ośmiu na południu, a jutro ciąg dalszy zachmurzeń. Na południu bez opadów. Na pozostałym obszarze Polski przelotny deszcz. Temperatura jutro od piętnastu stopni na północnym wschodzie do dziewiętnastu w centrum i do dwudziestu jeden stopni na południowym zachodzie.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko. Reklama.
Ja bym poszła do Stop Cafe.
To pójdziemy i podjemy. A jak nam w losowaniu pójdzie, to na ząb wrzucimy makaron al dente w sosie z trufli albo innych rarytasów.
Gdzie?
We włoskim Foligno na festiwalu I Primi d'Italia.
Odwiedzaj Stop Cafe na stacjach Orlen. Graj o wycieczki na kulinarne festiwale, miksery KitchenAid i zestawy do kawy. Wystarczy spełnić warunek promocji. Każde prawidłowe zgłoszenie to kupon na gorącą kawę Stop Cafe za pół ceny. Szczegóły na kulinarne wyprawy kropka p l. Stop Cafe. Świeżość, energia, smak. Orlen. Najbliżej.
Misiu, hmm. a może byśmy sobie kupili nowy laptop?
Ale jaki, rybeńko?
No, taki, co szybko chodzi.
A, i co jeszcze?
I żeby jeszcze nam telewizor dali. Za złotówkę.
Teraz w Media Expert mega okazje. Na przykład do nowoczesnych laptopów z wydajnymi procesorami Intel Core dodajemy telewizor za złotówkę. Media Expert. Włączamy niskie ceny. Regulamin promocji dostępny w sklepach i na media expert kropka p l.
Po reklamie.
Jest siedem po siedemnastej.
Debata dnia.
Piotr Wąż, witam w drugiej godzinie popołudniowego programu w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Czas na debatę dnia z udziałem gości dziś po mojej lewej stronie Antoni Trzmiel, portal do rzeczy kropka p l i Telewizja Polska. Dzień dobry.
Kłaniam się Państwu.
A po mojej prawej stronie Roman Imielski z Gazety Wyborczej. Dzień dobry. Na początek posłuchajmy wypowiedzi po spotkaniu w Pałacu Prezydenckim. Spotkali się prezydent Andrzej Duda i szef Kukiz piętnaście Paweł Kukiz razem z kierownictwem klubu parlamentarnego. Paweł Kukiz oświadczył, że prawie udało mu się przekonać prezydenta do, do, do swoich postulatów, między innymi do tego, żeby przy referendum konstytucyjnym współpracować z bardzo wieloma organizacjami społecznymi, z ruchami obywatelskimi stojącymi po prawej i po lewej stronie, tak jak to miało miejsce kiedyś. Mówił też, że w ramach tych konsultacji, szerokich konsultacji mają powstać pytania referendalne.
To nie będą pytania pana Dudy wyciągnięte gdzieś tam z szuflady, czy pana prezesa Kaczyńskiego, czy Kukiza, czy jakiego któregokolwiek z ugrupowań parlamentarnych, ale po prostu pytania, które powstaną po szerokich konsultacjach społecznych.
I tuż po tym wystąpieniu wystąpił minister prezydenta pan Paweł Mucha i powiedział, że rzeczywiście te wszystkie propozycje są brane pod uwagę.
Tutaj zgodnie wypowiedziane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, a dzisiaj przez pana przewodniczącego Pawła Kukiza stwierdzenie, że Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej musi być konstytucją obywatelską. Dość krytyczna ocena, jeżeli chodzi o obowiązujące rozwiązania konstytucyjne ze strony przedstawicieli ruchu Kukiz piętnaście, Prezydium Klubu Parlamentarnego, wskazujące na dysfunkcjonalności konstytucji, wskazujące na jej niedostatki.
No i pytanie teraz moje jest takie, czy uda się stworzyć ten wspólny taki jeden front, jeśli chodzi o zmianę konstytucji, kiedy organizacje na przykład prawicowe będą współpracowały z lewicowymi. Czy to jest w ogóle w obecnej sytuacji polityczno-społecznej możliwe? Może na początek Roman Imielski, Gazeta Wyborcza.
No, będzie to bardzo trudne na pewno, bo polaryzacja między różnymi środowiskami jest bardzo głęboka. Eee, ja wolałbym jednak, żeby pan prezydent proponujący konstytucyjne referendum jednak wyszedł z jakimiś zawężonymi chociaż tematami, prawda, wokół których mamy się, mamy się obracać, bo na razie to są bardzo mocne ogólniki, że ma być obywatelską konstytucją, że ta poprzednia no, wymaga jakichś zmian. No, troszkę dowiedzieliśmy się, że w jakim kierunku miałoby to prowadzić, kiedy pan prezydent powiedział, że no, trochę mm, rola prezydenta w tym systemie jest zbyt słaba. E, więc raczej chyba chciałby iść w kierunku e, ustroju prezydenckiego, wzmacniającego głowę państwa kosztem urzędu premiera i rządu. No, mm, druga też sprawa, która związana z referendum konstytucyjnym jest taka, że jest to, że musimy jednak jasno mówić e, wszystkim, że jest to e, referendum, które nie ma mocy sprawczej, ono jest tylko referendum polegającym na pewnej konsultacji z, z, z osobami, które pójdą zagłosować.
I teraz szykuje się chyba pospolite ruszenie w poszczególnych regionach, ponieważ Kukiz piętnaście zapowiada tutaj współpracę z ośrodkiem prezydenckim po to, żeby rzeczywiście rozruszyć i zmobilizować społeczności lokalne, ale także ruchy obywatelskie. Czy będzie to możliwe? Antoni Trzmiel.
Pan redaktor Wąż był uprzejmy zapytać, czy możliwy jest Front Jedności Narodów w sprawie konstytucji. Ja bym powiedział, że to nawet jeżeli jest możliwy, to byłby zły, zły dla polskiej demokracji, bo istotą demokracji jest spór prowadzony w sposób rzetelny, w sposób na argumenty, a nie wyłącznie na mówienie, że wy jesteście brzydcy. Nie można naraz być kobietą i mężczyzną, nie można naraz zjeść ciastka i mieć ciastka, trzeba coś wybrać. Problemem obecnego rozwiązania ustrojowego w Polsce jest to, że my tak próbujemy wszystko po trochu, czyli próbujemy wziąć coś z drugiej Rzeczpospolitej, a tak naprawdę zapewniliśmy ciągłość, co mówi nawet Paweł Kukiz przed chwilą, który jeszcze niedawno jadał drugie śniadanie z Donaldem Tuskiem, z P R L u. Powtarzaliśmy to, przedłużaliśmy działania prawne. Proszę zwrócić uwagę, że sama regulacja, o której pan redaktor był uprzejmy wspomnieć, stworzenie Urzędu Prezydenta, to jest doklejenie właśnie instytucji, która istniała w sytuacji Konstytucji marcowej i kwietniowej, czyli przedwojennej, do P R L-owskiej otoczki. Pierwszym prezydentem trzeciej Rzeczpospolitej był nie kto inny, tylko Wojciech Jaruzelski. I dla niego zaprojektowano rozwiązania ustrojowe. Głównie kolejni prezydenci mają możliwość blokować rozwiązania, które są proponowane przez de- demokrację. Jedyną poprawką, którą wniesiono do Urzędu Prezydenta, de facto był wybór powszechny, bo to miało odróżniać Lecha Wałęsę od poprzednika, od Wojciecha Jaruzelskiego, który był komunistą par excellence. Potem tą konstytucję, którą tak przeciągnął Aleksander Kwaśniewski i kolejni jego kompanii z Sojuszu Lewicy Demokratycznej, dostosowywali do bieżącej sytuacji. Ona została przyjęta bardzo marną większością głosów, bez jakiejkolwiek debaty. Więc my nadrabiamy w tej chwili, jak odczytuję tą trudną dla samej głowy państwa i dla nas wszystkich propozycję, niełatwą e, rozmowę o konstytucji, żeby ustalić, w którą my stronę chcemy iść, żeby nie powtórzyły się takie sytuacje, jak było za czasów świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i Donalda Tuska, kiedy to kancelaria kierowana przez e, Pawła e, Grasia i Tomasza Arabskiego nie chciały dać samolotu prezydentowi na szczyt Unii Europejskiej.
Obudź się, cyganko ma, niech przepadnie kłamstwa mgła.
Że trwały spory gorszące Polaków o to, kto ma siedzieć na tym krześle. Więc to jest bardzo duże wyzwanie i rzeczywiście prezydent dzisiaj w Super Expressie mówił Sławomirowi Jastrzębowskiemu, że należałoby być może zwiększyć, ale jest też drugą, drugie rozwiązanie, zwiększyć kompetencje i pójść wtedy na drogę amerykańską, tak żeby było jak w, jak w miastach w tej chwili Polacy, w powiatach, w miastach na prawach powiatu, czy wybierają bezpośrednio wójtów, za każdym razem to są wybory imienne.
Zwiększyć kompetencje głowy państwa.
Chcemy, żeby nami rządził, żeby to on miał władzę wykonawczą, mimo że ona powinna być jednoosobowa, ale albo władza premiera, albo prezydenta, bo jedyną przełamaniem słabości tej konstytucji był bardzo krótki moment, kiedy to mieliśmy unię de facto personalną, unię dwóch Kaczyńskich, chociaż jak sami opowiadają, zwłaszcza Jarosław Kaczyński opowiada, dochodziło też do między nimi kłótni.
A co z pytaniem o to, żeby było w takim razie jednopodstawowe
To jest brak przełamania tego, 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 te, tego, takiego zakleszczenia, które wychodzi nawet jak są z jednego obozu politycznego.
Znaczy mi się wydawało, że kohabitacja akurat jeszcze, kiedy została wprowadzona konstytucja w roku dziewięćdziesiątym siódmym, chociażby między, e, to było ciekawe, między, e, między rządem A W S a Aleksandrem Kwaśniewskim wcale źle nie wyglądała, szczególnie jeśli chodzi o politykę zagraniczną. Tam nie było żadnych.
No ale to były inne czasy.
To była zgoda, zgoda co do celów.
No, no jasne, ja rozumiem, że to było dwadzieścia, dwadzieścia lat temu i także później, e, później między, między mm, e, rządem e, czy Leszka Millera, czy S L D, z, z, no to wiadomo, z, z Aleksandrem Kwaśniewskim trochę była unia personalna, chociaż szorstką, szorstką przyjaźń pamiętamy.
Szorstka przyjaźń była bardzo twarda walka z użyciem służb specjalnych.
Pamiętamy szorstką przyjaźń, tak. Ja jestem, ja, ja w ogóle jestem bardzo otwarty na to, żeby, żeby, żeby rozmawiać poważnie o tym, jaki ma być w przyszłości ustrój naszego kraju i jestem zwolennikiem jednak tego, żeby skierować władzę w kierunku jednego ośrodka. Czy to jest ośrodek prezydencki, czy jest to ośrodek, ośrodek e, kanclerski, nazwijmy to, czyli premierowski. To niesie ze sobą bardzo głębokie konotacje, bo jeśli pójdziemy w kierunku francuskim, czyli bardzo mocnej władzy prezydenta, bo prezydent francuski ma bardzo mocną władzę państwową.
Mhm.
Właściwie przy dobrym układzie a parlamentarnym ma dużo większą władzę nawet niż prezydent amerykański. No, tam jest inny system trochę wyborczy, kongresmeni są związani bardzo często z swoimi lokalnymi e, społecznościami, interesami, głosują, nie
Trochę prze...
To...
ma tam natomiast w drugą stronę, jeśli pójdziemy, no to wtedy musielibyśmy jednak, moim zdaniem, bardzo osłabić władzę prezydenta na wzór niemiecki, czyli bardzo mm, właściwie reprezentacyjne e, tylko prerogatywy i głowa państwa wybierana przez parlament.
Prezydent mówi także w wywiadzie dla Super Expressu, że chciałby wreszcie mieć jasne kompetencje, jeśli chodzi o kierowanie polską armią, o zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi, żeby to było w końcu uregulowane. I ja...
Szczególnie w tej trudnej sytuacji relacji z Antonim Macierewiczem.
W tej każdej kolejnej trudnej sytuacji, bo mamy takie doświadczenie, że za wyjątkiem ministrów, którzy są w pełni dyspozycyjni personalnie wobec prezydenta, i tak było z Tomaszem Siemoniakiem i Bronisławem Komorowskim, chociaż też tam momentami, jak słychać było z tamtego obozu, dochodziło do problemów.
To tam jedno, to przyjedzie jeszcze drugie.
Pan redaktor słusznie zwrócił uwagę na czas Aleksandra Kwaśniewskiego i czas Wyborczej Solidarność, gdzie premierem był Jerzy Buzek, a koalicjantem Unia Wolności.
Aleksander. Skinderka pośmieszki,
Zakładów Pracy. To jest bardzo dobry przykład, jak A W S skończył na tej koabitacji.
rozkochane małe pieski.
Skończył w niebycie, Polacy go w pełni odrzucili i dlatego nie dostał się do kolejnego parlamentu Ruch Społeczny Partii Wyborczej Solidarność, na czele którego stał Jerzy Buzek.
To są małe, to są pieski, te wędkały,
Dlatego, że on nie spełnił nadziei w nim pokładanych. To była taka koalicja A W S Unia Wolności, której to ogon kręcił psem Unia Wolności z Leszkiem Balcerowiczem, silną osobowością, narzucała linię gospodarczą, której to bardzo słuchano się pańskiego tytułu i pański szef Adam Michnik miał rzeczywiście duży wpływ i na prezydenta, i na tamten e, rząd. To też spowodowało, że Polacy, którzy chcieli, wybierali A W S, dlatego że chcieli odrzucić postkomunizm, wyjdzie sojusz Lewicy Demokratycznej, chcieli zupełnie innego zdania.
że Polacy, którzy chcieli,
Skończyło się, jak opisał barwnie i trafnie Jarosław Kaczyński, T K F-em.
tak on wzięli.
Teraz <clears throat> my. I do niczego więcej to się nie sprowadziło. To jest też wielkie memento dla obecnego ekipy, że nie wystarczy wyłącznie zamienić Kowalskich na Nowaków, czy Nowaków na Kowalskich, może bardziej adekwatnie powinienem powiedzieć, i żeby i dać ludziom pięćset plus, chociaż to bardzo dużo zmieniło, żeby powiedzieć, że to już cała zmiana się dokonała. Trzeba większej, głębszej przebudowy i o tym, jak myślę, mówi Andrzej Duda, który też już te napięcia między swoim otoczeniem, między swoim zapleczem parlamentarnym wyczuwa i to musi doprowadzić do jakiejś zmiany. Czy się to prezydentowi uda? Pewnie naturalnym bardziej kierunkiem byłoby urząd kanclerski, czyli że Andrzej Duda mógłby powiedział tak na następną kadencję, niech wybierze to zgromadzenie parlamentarne, a nie, a nie
Ciekawe też, czy Polacy pójdą do urn referendalnych i będą głosowali.
Znaczy właśnie to jest bardzo ciekawe, bo to będzie moim zdaniem plebiscyt dotyczący prezydentury Andrzeja Dudy i to będzie bardzo trudny moim zdaniem egzamin dla, dla głowy państwa, ponieważ no, przy ym, tym no, żyrowaniu wielu rzeczy, które e, dużej części Polaków się nie podobają, związane z, z sądami, z Trybunałem Konstytucyjnym, et cetera. Może to być duża porażka, również wizerunkowa prezydenta, która może zaważyć na jego losie być może w roku dwa tysiące dwudziestym.
No, prezydent zdaje sobie sprawę z tego, że dużo ryzykuje.
Tutaj mały, mały tylko dygresja jeszcze do A W S. A W S rozwaliły wewnętrzne, wewnętrzne konflikty. Pamiętajmy, że jednak był to zlepek bardzo różnych środowisk, abstrahując od Unii Wolności, bardzo przeciwstawnych. Przecież byli tam konserwatyści od Balasza po związkowców takich naprawdę e, wiecowych z poszczególnych zakładów e, pracy. No, ja to pamiętam dokładnie ze Śląska.
A, A W S zgoda, ale rząd już był bardziej przesunięty ku temu centrum.
Będą dwa, będą dwa,
Tutaj zdecydowanie pozycja, czy dominacja Leszka Balcerowicza była bardzo silna, e, obecna dopiero po pozbyciu się Unii Wolności z tej koalicji, czyli wyjściu
To prawda.
ona od Balcerowicza, ona, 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 ona.
samodzielnie mogły wyjść inne osobowości i stąd sukces na pewno Lecha Kaczyńskiego, który wracał de facto z zupełnego e, marginesu politycznego.
Chciałbym jednak, żebyśmy się zajęli bardziej bieżącymi wydarzeniami. Pytanie, żeby podsumować ten wątek krótko.
Konstytucja, panie redaktorze, trwa. To i trwa.
Ale mamy tylko czterdzieści minut, żeby poruszyć wydarzenia bieżące, więc to w innej debacie, panie redaktorze.
Referendum konstytucyjne, dwa dni czy jeden? Roman Imielski.
No jeden dzień. Myślę, że tutaj akurat kons- referendum, które ma tylko być konsultacyjnym referendum, to jest jeden dzień.
O Sarze dzisiaj było bardzo dużo. Proszę do sąsiednich audycji Radia Kącika zaglądać.
Ale pamiętajmy, że jeszcze prezydent, no dzisiaj przynajmniej minister Łopiński to zapowiedział, podpisał drugiego jeszcze referendum dotyczącego uchodźców, więc ono ma
O Sarze i Abrahamie.
Ale też w innym roku zupełnie.
Abraham, Abraham.
No, no ale zobaczymy.
Jeden dzień czy dwa? Na konstytucję.
Konstu- referendum konsultacyjne z pewnością może mieć charakter dwudniowy. Rzeczywiście tutaj jest niełatwa rola prezydenta rozbicia tego przekonania, że to nie jest tylko plebiscyt co do osobistej popularności i decyzji, które by było. Jak był początek tego spotkania z Pawłem Kukizem, to tam padła taka propozycja, żeby było to wyłącznie pytanie, czy chcemy nowej konstytucji. Tylko tyle, jedno pytanie, prosty szpil, za lub przeciw.
I krótka, prosta odpowiedź?
I to jest zła propozycja, bo rzeczywiście to zmienia w plebiscyt. Niestety, jeżeli mamy, mamy wydawać sensownie te pieniądze, to po długiej akcji informacyjnej powinniśmy Polakom przedstawić modele i żeby oni mieli szansę się wypowiedzieć.
Czyli zapewne jeden dzień.
I jest tylko jeszcze jedno niebezpieczeństwo, o którym chcę powiedzieć, że jeśli dojdzie do tego referendum konstytucyjnego i ono będzie, powiedzmy, pójdzie w miarę przyzwoita liczba osób do tego referendum i później z tych pytań, które wynikną z tego referendum, nic nie znajdzie się, to będzie bardzo stracona energia.
Polityka migracyjna to jest Polityka migracyjna to jest jeden z tematów dnia.
Do tego nie wolno dopuścić.
To jest domena państwa polskiego czy też Unii Europejskiej?
No jest to domena i państwa polskiego, i Unii Europejskiej. Tu odpowiedź nie jest łatwa. My jako państwo,
Minister Mariusz Błaszczak mówił dzisiaj jasno, że to jest domena poszczególnych państw Unii Europejskiej i nie możemy godzić się na szantaże.
no tak, no takie jest stanowisko rządu. Ja akurat nie podzielam tego stanowiska.
Nie możemy godzić się na szantaże.
Uważam, że przyjęcie siedmiu tysięcy uchodźców w trzydziestoośmiomilionowym kraju, po oczywiście z odpowiedniej selekcji, e, w sprawdzeniu e, przez polskie służby, nie tylko, bo pamiętajmy, że część tych osób już jest sprawdzana, bo oni są w obozach.
Szesnasta. No. Kontrolny
My część z tych ludzi mamy wziąć z obozów, które są w Libanie czy w Turcji.
obchód budowy.
To nie jest e, naprawdę e, możliwość przekraczająca polskie, nasze możliwości polskiego państwa.
Dobra.
Natomiast no, obecna ekipa polityczna, ugrywając na tym e, kapitał e, w sondażach, się temu sprzeciwia. My jako państwo jesteśmy częścią pewnej wspólnoty, która dzieli też e, blaski i cienie tej wspólnoty. E, kryzys migracyjny,
I mamy jeszcze wspólnotę państw Grupy Wyszehradzkiej, która mówi jednym wspólnym głosem w sprawie przyjmowania uchodźców, właściwie ich nieprzyjmowania, ale
to prawda, to jest tak, ale wszystkie te państwa podpisały swego czasu, być może czasami robiły to inne rządy, ale robiły to również obecne rządy, podpisał również Viktor Orban, e, jednak unijne prawo, które weszło w życie.
panowie, do tego tematu wrócimy za chwilę, bo mamy relację naszej reporterki, która była na spotkaniu ministrów spraw wewnętrznych państw Grupy Wyszehradzkiej. Okazuje się, że w czasie tego spotkania dotarła informacja z Komisji Europejskiej, że Komisja Europejska już w środę ma podjąć decyzję o tym, które państwa będą um, ukarane a właściwie będą objęte procedurą karną za nieprzyjmowanie uchodźców. Jak się okazuje, na tej liście, o której też informowała nasza korespondentka w Brukseli, nie ma na przykład dziesięciu państw, dwunastu państw, które tylko są dwa państwa, Polska i Węgry, bo są pytania a propos Czech. W takim razie ministrowie V cztery powiedzieli jasno i stanowczo, że polityka unijna jest błędna i wymaga stanowczego sprzeciwu. O szczegółach Agnieszka Drążkiewicz.
Szefowie resortów spraw wewnętrznych Grupy Wyszehradzkiej nie mają wątpliwości. To, co w kwestii uchodźców i relokacji ustaliła dwa lata temu Unia, jest nieskuteczne.
Widać po tym, jak jest wypełniana decyzja z końca dwa tysiące piętnastego roku o relokacji, czyli o rozdziale stu sześćdziesięciu tysięcy uchodźców do innych państw Unii Europejskiej, do innych niż te, do których ci ludzie chcieli przybyć.
Mówi szef M S W I A Mariusz Błaszczak. Minister nie obawia się też zapowiadania na środę decyzji Komisji Europejskiej w sprawie wszczęcia procedury prawnej wobec państw V cztery.
Naszą odpowiedzią na tego rodzaju przedsięwzięcia jest wspólne stanowisko, wystąpienie do szefów rządów naszych państw o to, żeby wystąpili do przewodniczącego Rady Europejskiej, żeby decyzja w tej sprawie była podejmowana jednomyślnie na posiedzeniu Rady Europejskiej, a nie na posiedzeniu Rady Unii Europejskiej, gdzie jest system głosowania większościowego.
A proszę bardzo. No.
Procedura ma być wszczęta przeciwko między innymi Polsce, Węgrom i Czechom. Kraje te według Komisji Europejskiej nie wywiązały się z ustaleń z dwa tysiące piętnastego roku i przyjęły określone.
Czyli tu nie można narzucać, nie można. Nie można, nie można, moja kochana, nie można, nie można, nie można.